Cześć! W poprzedniej prezentacji sprawdziliśmy, czy da się myślami wpływać na rzeczywistość poza naszym własnym ciałem. Gdybyś jej nie widział, to jest tutaj. Ostatecznie okazało się, że nawet jeśli się da, to według wszelkich poważniejszych eksperymentów, jakie były tutaj robione, dzieje się to w tak małym stopniu, że na przestrzeni nawet całego swojego życia możesz nigdy nie zauważyć tego jakiegoś namacalnego efektu. Jednak pamiętasz może, jak wspomniałem w jeszcze wcześniejszej prezentacji, jak pewien naukowiec zebrał około siedmiuset największych szczęściarzy i pechowców, żeby zbadać, co sprawia, że ci pierwsi na każdym kroku odnoszą sukces, cieszą się wspaniałym życiem rodzinnym, zawodowym i nie narzekają na brak pieniędzy, podczas gdy tym drugim praktycznie nic nie idzie po myśli? Gdzie tkwią prawdziwe różnice pomiędzy nimi? Za chwilę poznasz pierwszą i zdecydowanie najważniejszą z nich wszystkich. Jednak zanim ją odkryjemy, mam dla Ciebie znowu dwa szybkie testy, na podstawie których tak naprawdę najmocniej przekonasz się, na czym polega ta różnica. W pierwszym przeczytam Ci trzy scenariusze i wyobraź sobie, że te sytuacje przydarzyły się Tobie. Następnie do każdego scenariusza napisz w skali od minus trzech do plus trzech, gdzie minus trzy oznacza wyjątkowy pech, a plus trzy wyjątkowe szczęście. Jak wydaje Ci się ten, ten scenariusz, szczęśliwy lub pechowy? Ok? Gotowy? Pierwszy scenariusz. Wyobraź sobie, że jadąc samochodem zatrzymujesz się gwałtownie na czerwonym świetle i uderza w ciebie samochód jadący z tyłu. Twój samochód jest poważnie uszkodzony, a ty masz drobny uraz kręgosłupa szyjnego. I jak oceniłbyś takie wydarzenie, gdyby spotkało ono ciebie? Daj proszę ocenę od minus trzech do trzech. Najlepiej zapisz sobie, bo są trzy scenariusze. Już? Masz jakąś ocenę? To jedziemy dalej. Scenariusz drugi. Wyobraź sobie, że musisz zaciągnąć kredyt bankowy. Umawiasz się z pracownikiem działu kredytów i wyjaśniasz mu sytuację. Pracownik wyraźnie się spieszy i odmawia ci pożyczenia całej kwoty, ale mówi, że jest gotowy dać ci kredyt w wysokości połowy sumy, o którą prosiłeś. Jak oceniłbyś to wydarzenie, gdyby spotkało ciebie? Gotowy? Scenariusz trzeci. Wyobraź sobie, że zgubiłeś portfel z pewną ilością gotówki, kartami kredytowymi i kilkoma przedmiotami mającymi dla ciebie wartość sentymentalną. Następnego dnia ktoś odnosi portfel na policję, a policja zwraca go tobie. Kiedy zaglądasz do środka, okazuje się, że gotówka i karty kredytowe zniknęły, ale przedmioty osobiste są na miejscu. Jak oceniłbyś to wydarzenie, gdyby spotkało ono ciebie? Masz już oceny za te trzy scenariusze? Hmm? Super. Teraz jeśli chodzi o drugi test, to pod tym wideo znajdziesz angielski filmik z klasycznym testem na koncentrację. Nie przejmuj się, jeśli nie znasz angielskiego. Chodzi w nim wyłącznie o policzenie, ile razy osoby w białych koszulkach przekażą sobie piłkę, czyli ile wykonają podań. Patrz dokładnie proszę, bo między nimi piłkę będą podawali sobie też inni gracze, co jest rozpraszające i przez co wiele osób nie zauważa lub mylnie nalicza jedno czy na przykład dwa podania. Ty postaraj się podać yy, naprawdę jak najdokładniejszą liczbę, bo jest konkretna liczba, którą poznasz w kolejnej prezentacji lub jeśli znasz angielski, to także na koniec tego filmiku. Zobaczymy, czy uda Ci się poprawnie odgadnąć. Zerknij proszę teraz na filmik pod spodem i policz podania, a później zajrzyj do dalszej, dalszej części tej prezentacji pod filmikiem z testem po wyniki, między innymi po wyniki. Odkryjesz w nich prawdopodobnie właśnie największy sekret prawdziwego prawa przyciągania, bo prawdziwą przyczynę powodzenia największych szczęściarzy, jakich tylko udało się znaleźć.